Pokażę Wam dzisiaj fajne auto. Ten oto Opelek. To jest Opel Speedster zbudowany na Lotusie. Zobaczcie sobie, jakie to jest maleństwo. Pokażę Wam tak naprawdę, jakie to jest maleństwo. Tam macie BMW X1. Tu macie standardowe samochody, prawda? Macie Golfika w kombi. Tutaj jest Porsche 911. No i tu już widać, że ten samochód jest mały. Ale w porównaniu do Porszaka to ten samochód jest po prostu śmiesznie malutki. Jest ciasny, jest głośny, ale powiem Wam, przejechałem się nim może ze 3 razy i podoba mi się. A w tej chwili samochód miał przebudowany silnik. Przebudowany silnik. Aktualnie jest na takim docieraniu małym. Czekajcie, to sobie wezmę, bo chcę to podłączyć na próbę. Wsiadanie tutaj. O Boże. Wsiadanie tutaj nie ma dużo wspólnego z godnością. Ale też ktoś nie wyciągnął kierownicy. Kierownica się odpina. Jest tu gdzie położyć kamerę. O, jest nawet. Tak jest dużo łatwiej zmieścić kolana. Tylko nie ma się czego chwycić, żeby wysiąść, prawda? No, port OBD jest gdzieś tam. Odpalmy to może, co? Posłuchamy, jak to chodzi. Bo samochód jest naprawdę ciekawy. Zaraz wam pokażę coś więcej. Mało paliwa. A, tu się odpala. A! Kamera by mi spadła. No! Tak oto wygląda. Tu się zapala światła, tu się zmienia biegi, tu się ciągnie ręczny, kierownica, titek. 3 pokrętła, radio, którego tu chyba nie będzie, rozrusznik, zegary, nawiewy, bo tutaj te nawiewy działają, ale potrzebny jest taki łapacz powietrza gdzieś tam na dachu. Ten dach się zdejmuje tak naprawdę, bo tutaj są śruby, można sobie tę górę całkowicie zrzucić. I samochód nawet nie jest aż tak głośny, no. Tak jak mówię, jest teraz na takim małym docieraniu, więc dobrze jest go też troszeczkę wygrzać. A później będzie na hamownię. Później będzie na hamownię jechał, będzie robiony w nim tutaj program. Dobra, zdejmijmy kierownicę. Da się to jedną ręką zrobić? Da się, fajnie. A, pokażę wam. Pokażę wam. A, to cudo. Będzie robiony program.
Co tak buczy? Jakiś wiatrak albo coś w turbinie. W każdym razie będzie robiony program, bo tu jest silnik oplowski 2.2 uturbiony. Dostał teraz wgrywkę jakiegoś bazowego programu, żeby dało się go tylko odpalić. I jak już się fajnie dotrze, jak już będzie zlany powiedzmy ten pierwszy olej po przejechaniu pierwszego baku, to wtedy będzie można jechać do Acme oczywiście, do Damiana. Tam też będę z kamerą. Pewnie nie na tym kanale, tylko na kanale z hamowni. I zobaczymy, ile to się uda zrobić. No. Wcześniej miał około 230 koni i był szybki. Teraz ma mieć więcej i ma być szybszy. Co on tak piszczy? Czy to tak ma być? A, bo to jest chyba dodatkowy wiatrak. To chyba o to chodzi. Dziwne miejsce troszeczkę na ten przycisk, ale to nie mój wybór. Dobra, pokażę wam jeszcze. Pokażę wam jeszcze. Ała. Trzeba robić rozgrzewkę przed wsiadaniem. Gdzieś tu. O, tu się otwiera pokrywę silnika. Taki silniczek. Ale zobaczcie sobie, jak to wygląda. Jest to ładne, nie? Wiecie co, w sumie jak się nagrzeje, to się nim przejedziemy. Dobra, dostał trochę temperatury. Troszkę się nagrzał. To możemy go zabrać na parę minut. Tak tylko, żeby zobaczyć. Nie ma wspomagania, ale też auto jest bardzo lekkie i nie jest to duży problem. Hamulce są sportowe i zimne, więc będą hałasować. Zawieszenie jest bardzo twarde, więc wszystko będzie skakać i hałasować. Nie ma wygłuszenia, więc wszystko będzie hałasować. Jest zimno i mokro. Te opony raczej tu nie trzymają, więc nie będę szalał. Tak się przejedziemy. Zobaczymy. Zobaczymy, jak się tym dzisiaj jeździ. Może przełożę kamerę, co? 50 na godzinę.
Jezu, jak tutaj twardo. Ciepło tu. A oprócz tego bardzo cywilne auto, szczerze mówiąc. Nie pali za dużo, bo też jest leciutkie jak diabli. Wygoda, no pomijając wsiadanie tak naprawdę, no to fotele, przynajmniej dla mnie, dość wygodne. Ja lubię jeździć w takim kubełku. Trochę tu zimno tylko. Nie ma tu żadnego klimatronika. Można puścić sobie ciepłe powietrze, ale to wszystko zmienia się w zależności od prędkości, z jaką się jedzie. Im szybciej jedziesz, tym więcej tego zimnego powietrza tu wpada przez te i przez te nieszczelności. Więc nie da się zachować komfortowej temperatury takiej stałej, nie? Ale umówmy się, to nie jest samochód od tego. Już nic nie mówię. No i co, jak się tak jedzie ze stałą prędkością, to jest całkiem przyjemnie. Oprócz tego, że jest głośno i twardo, to da się jechać. Ale na tor 100 km drogą, jakbym miał tym jechać, no nie wiem, czy bym był taki szczęśliwy. Przypuszczam, że na autostradzie jest jeszcze gorzej. To nie jest pełny gaz i to nie są maksymalne obroty. I to nie jest pełne doładowanie. Dobra, nie będę was męczył. Ja mam z tego frajdę chyba, a nie wy. Auto się jeszcze troszeczkę wystudzi, zanim je zgaszę. A na dzisiaj to koniec. Będzie więcej Opla na pewno. A jeżeli macie jakieś pytania co do tego, jak jest zbudowany ten samochód, albo ogólnie, to piszcie. Postaram się wam odpowiedzieć tu, albo przy okazji, jak samochód będzie w ACME na hamowni. To nara.